Czemu flirt bez zatrzymania? O co chodzi? Czemu flirt bez zatrzymania? Ty, czemu KMK bez zatrzymania jedzie? Ty, no rzeczywiście, bez zatrzymania. Co to jest? To jest R1? Tak, R1. Ty, R1 mi znowu oszukali. No, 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 no co za skubane. Miał być piętrus, a nie ma piętrusa. No co za jajnicy chyba. U160. To zwykły pociąg, chyba że z jakąś fajną okleiną, której na przodzie nie widać, no. Ale nie ma, nie ma okleiny. Zetka! Druga zetka! Druga, trzecia! Trzy zetki. Łaz! Kolejny bez zatrzymania jedzie. A ja spragniony do sklepu chciałem jechać i już akurat przy przejeździe, no super. Jakim cudem na tym samym torze? Mam pytanie. Jakim cudem na tym samym torze, co przed chwilą jechał pociąg, jedzie kolejny pociąg? Ha? Ha? Excuse me, what? Excuse... O. Płotka jedziesz, płotka jedziesz! Wow! Jadę na pomarańczowym! Uuu, czerwone. Płotka jedziesz, płotka jedziesz, nie pojechała. Jakim cudem znowu pociąg? No do sklepu mi nawet nie dadzą pojechać ci z PKP-owki. Ja już mam dosyć mikolenia na dziś, no ale... O, Boże. Po prostu lubię, ja nie mogę przestać. Jedna część mózgu mi mówi, że tak, tak, nagrywaj, a druga nie, nie, mi to na tym... No i coś jeszcze trąbnęło, nie, no super. Siódemka. Po prostu siódemka. Tak, po prostu siódemka. Po prostu zwykła siódemka. Fajny cień. O, słońce mnie razi.